Więc co robiłeś po odejściu z wojska?
Zaraz, zaraz, gościu.
Wolę stąd odejść. Napisane, spotkajmy się dziś w lesie o północy, co?
Jezu, jakbym w piekle się gdzieś znajdował. Wow! Co, bo tak to już bez sensu. O!
Więc co robiłeś po odejściu z wojska?
Heh, powiem ci, że nawet nie odpocząłem. Może po dwóch, trzech dniach. Zadzwonił do mnie Smolax. Nie wiedziałem za bardzo, o co mu chodziło, ale wiesz, jaki jestem.
Nie pozostawiam nikogo na polu bitwy.
Nie.
Tak, wiem, zawsze to mówiłeś, gdy szedłeś ratować ludzi na polu bitwy.
Ha, dokładnie. Na czym to ja... A no tak. I pojechałem w umówione miejsce. Nagle wybiega Smolax z baru i wpada na mnie. A za nim wbiega najsłynniejszy poszukiwacz przygód.
Nie mów, że to...
Tak, to Alonso Freddy Baran.
Smolax, żyjesz?
No tak.
Przepraszam pana, ale śpieszymy się.
Zaraz, zaraz, gościu. Smolax, możesz wytłumaczyć, co ty robisz z tym typem?
Znacie się?
Mm. Mm. A Alonso gonią nas, uciekajmy.
Racja, zostań tu, obywatelu. Jesteśmy na bardzo ważnej misji, nie przeszkadzaj nam.
Obywatelu? Przeszkadzać? Ej, jeszcze z wami nie skończyłem!
Po cichutku.
O Jezu, Jezu, czy ja coś słyszałem jakiś co, co, co? Co to jest za list jakiś, co? Co to jest napisane? Spotkajmy się dziś w lesie o północy, co? Kto to mógł napisać? No dobra, sprawdźmy to. Chodzę po tym lesie, kurde, kto w ogóle chciał się ze mną spotkać? Jakby nie rozumiem w ogóle tego listu, tego wszystkiego, ani niczego.
Baran.
Co, co, co? Smolax, co ty tutaj robisz, kurde?
Baran, baran, baran.
Ty żyjesz, kurde, jak, jak to możliwe?
Chodź, chodź.
Cię, kurde, szukałem cię, cię, jak ty żyjesz?
No, ja żyję, ja żyję, to ja zostawiłem ci ten list.
Tak, to ty? A kurwa, no faktycznie, no dobra, i co tam u ciebie w ogóle?
Tak, to ja, no.
Gdzie jest Macho? Widziałeś go gdzieś? Spotkałeś go? Żyje on czy coś?
Macho żyje, spokojnie, Macho żyje.
Dobra, no, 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 no.
Y, y, Macho poszedł teraz y, szukać tych kluczy, bo...
Kluczy? A, a no faktycznie, no tak, co jakiś ten?
Tak, tak.
Czy kluczy szuka?
Y, Tak, bo znaleźliśmy mapę kolejną.
No dobra.
W sumie to on znalazł i to jeszcze przez przypadek. Y, I teraz poszedł szukać kolejnego klucza. I ogólnie to wszystko u nas dobrze, u niego tak samo. Y, Żyjemy, chociaż mieliśmy mały problem, prawie mogliśmy zginąć, a, ale wszystko się udało, więc nie ma się co martwić.
Problem. A, no to, no to, no dobrze, no to dobrze, no to właśnie.
I, i po wszystkim, jak znajdziemy wszystkie klucze, y, wrócimy do ciebie, więc się nie musisz martwić.
A, no dobra, no to będę na was czekać cały czas, jak coś we wiosce właśnie jestem.
O, dobrze, a ja teraz muszę się zbierać, bo tak, Nie, nie wiem, w sensie boję się o Macha, boję się go zostawiać samego, wiesz jaki on jest.
Ale tak szybko, że jeszcze pogadamy chwilę. No tak, no w sumie raz, no ale to leć tam go pilnować, bo to jeszcze gdzieś się zgubi.
Dobra, e, to dzięki za rozmowę.
No to, to, no na razie, na razie.
E, No, na razie, cześć.
No cześć, cześć. Dobra, chyba ich zgubiliśmy.
Ale kogo?
Możesz stąd odejść.
Masz coś do mnie, gościu?
Spokojnie, Baran, ja go tu wezwałem.
Po co?
Właśnie, po co?
Widzisz tamtych ludzi przed nami?
O.
Sami sobie nie poradzimy, a on jest żołnierzem. Zna się na robocie.
Dokładnie.
No dobrze, no to witaj w ekipie, panie
Michael Macho. Dziękuję. Eee...
Alonso Freddy Baran.
Niesamowite. Zazdroszczę ci.
Jak, jak wszystko się ułoży, możesz z nami po pojechać. Popłynąć w sumie.
Poważnie?
Tak.
Ale by było super.
Oczywiście, że tak, tylko musimy pokonać tego szamana, nie?
Racja, zapomniałam.
No, to tak, dlatego tak trochę słabo, nie? Ło, ej Blacko.
No.
Chyba znaleźliśmy to, czego szukaliśmy. Widzisz tą wielką wieżę przed nami?
A, a tą jaskinię?
I właśnie, to jest jakaś jaskinia, nie zauważyłem jej na początku. Ej, to... Myślisz... Ała.
Brawo.
<laughs> Myślisz, że tam... E, myślisz, że do jaskini wchodzimy, czy do tego, do tej wieży? Bo może na wieży coś jest. Gdzie ty jesteś?
Ja bym wpierw sprawdziła na dole.
A, <laughs> tak mało jesteś, nie zauważyłem cię. No to, to co? Idziemy chyba do jaskini bliżej, nie?
Wpierw jaskinię może. No.
No, tak bliżej się wydaje, nie? No dobra, to chodźmy. A ty myślisz, że tam jest jakieś groźne jakieś rzeczy? Myślisz, że coś tam znajdziemy?
Możliwe.
Boże, beznadziejny to te, te, te takie, te liście, takie wszystko takie. Fuj. Ochyda B. Nie podoba mi się. Hej, ale się rymnęło. Śmiesznie wyszło. Dobra, to chodź. Myślisz, że jest bezpiecznie? Myślisz, że jest groźnie?
Wątpię.
No też mi się to bardzo nie podoba. Dobra. Wow! Tam coś świeci. Widzisz?
Ty. Nie jest tu najgorzej.
No, rozumiem, no rozumiem, że lubisz takie klimaty, takie... Jezu, jakbym w piekle się gdzieś znajdował. Tam jest czacha, ja tam nie idę. To jakiś ludzie umarli.
Chodź. Ała!
Ha, palnęła się. Nie no, weź uważaj, bo tu magma jest.
E.
To może palić. Zobacz, to jakieś szkielety są, widzisz? Łory, to jak patrzy na mnie.
Aha.
A myślisz, że to jest prawdzi prawdziwe ten? Myślisz? <laughs> Dotknąłem tylko tak, to jest prawdziwe. O, fuj. O. Bardzo niesmaczne. Ej, coś tu jest napisane. Ty widzisz?
No.
To jest w jakimś dziwnym języku komputerowym. Nie wiem, co to znaczy. Ty wiesz, co to znaczy?
Nie.
Ja też nie wiem.
No dobra, ale jak widzę, ja tu nic nie widzę. Myślę, że, ktoś, że ten, że coś tu jest? Jakby, no, puste ten, no to, to chyba na górę trzeba iść, wiesz, do tej wieży.
Chyba tak, ale żeby robili takie coś...
Nie wiem, to może tutaj składali ofiary czy coś. No zobacz, no tyle tych szkieletów tu jest.
Wygląda jak taki mini ołtarzyk w sumie.
No właśnie. A coś stało z ciałami, to już nie wiem. To może wracajmy, co, bo tak to już bez sensu. O! A, moja głowa.
Ła, złaź ze mnie, grubasie.
O, przepraszam, przepraszam. Wow! Gdzie my jesteśmy?
Zapadło się. Co? E...
Ej! Ej!
Ej, tam jest jakieś wyjście.
Pomocy! Pomocy! O, wyjście, masz rację.
Tylko czy...
Ale co? No to fajnie. Mhm, mhm, dobra, dobra.
Ej, może tutaj coś jest.
O, o patrz na to! Wsiu. O, tam jest bezpiecznie.
No.
O, jednak nie.
Ej, patrz na sufit. Tu jest jakby... Dobra, raz się żyje.
Nie, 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 nie idź tam, bo może...
Ty...
Ej, to chyba droga jest.
To chyba też jest droga, bo patrz. Tutaj jakbym zbucz...
Uuu. No, dosyć głęboko.
Ja tam nie chcę wpadać.
Jeszcze wybucha na dole. To mi się nie...
Dobra, czyli trzeba...
Ale ja patyka zgubiłem, no to jest moja jedyna broń.
No to poczekaj, zaraz... Czekaj, może tam się uda dojść.
Eh, eh, dosięgnę go. Eh, eh, daj to, daj tego patyka. Eh. No nie, no nie dosięgam go, no.
Chodź tutaj, dosięgniesz go. Jak będziesz...
Ej, mam pomysł.
Rusz swój tyłek.
Mam pomysł. Idź tam. Weź przejdź to bezpiecznie, a ja przez to przelecę.
Gdzie? Jak?
No normalnie, przebiegnę. Myślisz, że dam radę?
Jesteś tego nie.
Ale muszę wziąć patyk, bo ty go nie weźmiesz i dosięgniesz też go. Ja muszę wziąć patyk, bo to jest moja jedyna broń. Wiesz, ile ja tych...
To po co? Po co go rzucamy?
Bo myślałem, że spadnie.
Czekaj. O, mam go. Czekaj, łap!
Nie! O, dobra, mam go. <laughs> Myślałem, że wpadnie do dziury. O matulu.
Dobra, czekaj, ja, ja to przejdę, ja to przejdę. E, okej.
Dobra, idź, idź, idź. Tylko uważaj na siebie, bo najpierw ty przejdź, bo nie wiadomo, czy to ja wtedy też będę mógł.
Co? Czyli...
<laughs> No, no cóż, no, panie przodem, tak.
Czyli, czyli ja... Czyli rozumiem, że jeżeli to nie działa w stu procentach, to ja mam po prostu zginąć zamiast ciebie, tak?
Nie, ja wtedy przylecę i się złapię. A czy ja przylecę, to też będzie inny, inny, inny ten przypał, nie? O, zobaczymy. Ale myślisz, że dam radę to przebiec tak na, na, na jolo?
Okej. Nie.
Jesteś tego absolutnie pewna?
Tak.
A o co mi się założyć?
Po prostu nie dasz rady. Jeżeli się nawet założymy, to i tak czy siak nie będę miała komu zapłacić.
A jak ten, jak mi się uda, to się umówimy na randkę?
I tak ci się nie uda.
A jak mi się uda, to umówisz się na randkę?
I tak ci się nie uda.
Ale jak ten? Ale jakbyś...
Jeżeli ci się uda, to może kiedyś.
Hmm, kusi.
I...
I no ta dziurka taka niezbyt uprzejma jest. Dawaj, uda ci się. Byle żebyś ty była bezpieczna. Dobra. Ja chyba zaraz to zrobię.
Okej.
Ja to zaraz zrobię.
Okej.
Zrobię to. Dobra, na trzy. Raz. Tak jak poligon, tak jak z minami. Pamiętasz, jak robiliśmy. Dobra.
Ale te miny nie wybuchają, tylko się zapadają.
Trzy, cztery. Go! Aaaa, kurde! O, udało się.
Okej. Okej, dobra. Nie mam pytań.
Jesteśmy umówieni na randkę. Hmm?
Nie, nie mam pytań, chodźmy dalej.
<laughs> Ale to było łatwizna.
Eee,
O, co to jest?
guziki.
No dobra, no co? Co z tymi guzikami?
Nie wiem, poklikają.
To, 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 to. Klikam, klikam, to, to, to. Wow! A, klikaj wszystko! Klikaj! A, a, ła, pali! No nie! A, pali mnie, pali mnie w popola! A!
Którego jeszcze nie wcisnęliśmy?
Nie wiem.
Czekaj.
Au, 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 pali po...
Ty, tutaj został jeszcze jeden.
No to...
No.
Co? Dobra. Ej.
Skacz, skacz. Uda ci się.
Nie. Ała, pali! Aaaa! O! Wygodnie.
Yy, yy.
E, strasznie ciemno, nic tam widzę.
Ale tu ciemno.
Ty zobacz, jakiś gaz jest.
Ja, ja tam nie idę.
Nie dasz rady? No dobra.
Nie dam.
No to ja spróbuję. Biorę pochodnie.
E,
Dobra. Uff. Jak byłem mały, zawsze lubiłem skakać na piaskownicy. Prawie to samo.
tak, prawie.
O, dobra. Pierwszy jest zawsze najłatwiejszy. Teraz może być gorzej. O, dobra, złapałem się nogą, stópką, żelazkiem, wszystkim. Chyba. Czy mogłem? Dobra, nie, w sumie aż tak źle nie jest chyba. Dobra. Nie, bezpiecznie w sumie. Dobra, to jak tam się boisz, to zostań. Może to już będzie koniec. Orzesz ty. Ej! Znalazłem guzik! Chyba to tego szukamy. Chyba. Taki dziwny ten guzik. Taki... Taki kamienny, to nie wiem, czy to jest to. A, ła, a, a, ała, moja dupa. A, ale mi strzel, a, skąd to? Dobra, biorę ten guziol. Idę stąd, ała, a, dobra, a.
Na pewno nic ci się nie stało?
Nie no, okej, no to tuptam jeszcze, nie?
Jejku, co wy tak długo tam robiliście? Czekaj, czekaj, Macho, czy ty i ona coś ten tego?
E, no to powiem ci, że tak.
Fuj.
No.
Uuuu, gratki, gratki, no.
No wiem, dobry jestem, nie? No bo koleżanka z pracy, wiesz. No to tak.
No, ja rozumiem.
Mhm.
Kurde, no takiego macha przystojnie. No, ja nie mogę.
Widzisz, no mówię, no idealna dla mnie. Chociaż, <clears throat> no powiem, że coś nie za dobrze się czuję.
To. Macho?
E,